Siemanko, witajcie, z tej strony Kacper. Dzisiaj zrobimy sobie tajną rzecz, bo dzisiaj... Czy ja powiedziałem tajną? Fajną. No, fajną rzecz, bo dzisiaj będziemy grać... Tak. To nie są żarty. Naprawdę gram w Toma. Tak, naprawdę. Dzisiaj sobie zainstalowałem, wczoraj zainstalowałem sobie tą gierkę. Jest naprawdę spoko. Znaczy, wiem, jak się w to gra, bo nie wiem, dawno w to y, grałem po prostu. Mam siódmy level. Grałem chyba rok temu, potem to odinstalowałem, potem zaś zainstalowałem, potem to był moją ulubioną gierką, potem zaś odinstalowałem i, i potem odinstalowałem i potem yy, no i potem zainstalowałem i tak poszło i nie wiem. Ale naprawdę to mnie spoko. I dzisiaj sobie postaram nim coś zrobić. Coś zrobić, tak. Tak. Coś zrobić, no. Więc ja jestem właśnie takim kotkiem, który jest w wannie. I nie wiem, co robi. Jest tak fajnie. Już teraz sobie wyjdę. Dobra. I teraz może sobie zagramy w węże. Tak, węże krzyczą. Muchy krzyczą. Tak, mam na imię Kacz. Kacz. Nie wiem na czemu, ale tak sobie. W ogóle nie ma takiego imienia, ale... Ale sobie tak dałem z głupoty. Upsi! Tak. Dałem sobie z, z, z głupoty, dlatego że chciałem zginąć na wężach. Nie, nie chciałem. Dałem sobie z głupoty, bo nie miałem jakiegoś pożytecznego mienia wymyślić sobie w głowie. Znaczy, był nie przy, na przykład Kacper YouTube, Kacper, zwykły Kacper, nie wiem, zapasowy Kacper. Był jakieś pożyteczne, ale nie chciałem takich, żeby były jakieś angielskie, a, a ja jakieś tureckie sobie wymyśliłem. Tam, tam, tam.
Więc tak. W ogóle zauważyłam teraz, że ten mój, ta gąbka, nie wiem jak to się nazywa, SpongeBob, sporty, ym, nie wiem, ten zwierzak jest taki, patrzcie, on ma na środku takie białe. To chyba ma jakieś znaczenie, mi się wydaje. To chyba ma, nie wiem, to chyba jest takie z wyglądu. Albo jest to jasno. Ale nie, bo my jesteśmy w kosmosie. Patrz na podłogę, my jesteśmy w kosmosie, bo to są gwiazdy. Nie, my jesteśmy w niebie. My jesteśmy w niebie. Bo tutaj są gwiazdy. W ogóle dawno nikt nie zginął. W ogóle nie widziałem, żeby ktoś zginął. Ale... A zaraz powidzę, jak ja zginę. Więc muszę... No właśnie, no o tym mówiłem. O tym mówiłem. No. Hmm, siódmy, e, siódmy level. sześć tysięcy sto trzydzieści osiem. Też tutaj się nie zgadza. Więc może... Uuu, to jest najlepsze. To jest najlepsze. To jest najlepsze. To jest najlepsze. Nie wiem, czy ktoś to lubi, ale to jest dla mnie najlepsze. W ogóle możecie mi napisać w komentarzach, czy te przyspieszenia coś dają, czy je zabierają, albo dają. Nie wiem. Dobra. Ym, w ogóle ta gra jest jak... Teraz zauważyłem, nie no, dawno zauważyłem, ale przed chwilą zauważyłem, dzisiaj zauważyłem, że ten Tom, w sensie ten kot, jest elfem, bo jest zielony, a zielone są elfy, więc on jest elfem. Znaczy, czy nie wiem, jakie są elfy, ale w bajce, w bajce widziałem, że są zielone, ale tak naprawdę nie wiem.
Ale mam nadzieję, że bajka mi nie uciekała. Bo w bajce widziałem, że są zielone. Więc mam nadzieję, że bajka mnie nie oszukała. Bo to będzie zło. Więc dobra. dziesięć minutek tak potrwa ten odcinek, bo on nie jest jakoś za długi, za krótki. Taki sam raz. A, kotki dwa, szare boje obydwa. Coś tam tak, coś tam tak, coś tam po tak ciuka sla. To ta puk, paka puk, druga struka, struka, ciuka. W ogóle, co to jest to? Co to jest? Nie wiem, co to było. Ale okej. Dobra, tutaj będziemy dwunastkę mamy. Tak spokojna. W ogóle zaraz będę jadł hot doga. Tak, będę jadł hot doga. Wiem, że teraz wam zrobiłem chyba smaka na hot doga. Nie! Kurczę. Dobra, coś innego sobie pogramy. Albo nie. Damy tą... Y... Nie, glut znowu nie. Nie patrzcie na to, nie patrzcie na to. Mm, o nie, reklama. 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 W ogóle na pierwszej w, w piosence y, z Toma, jak Tom tańczył, ja to robiłem sam, to była reklama i bardzo wam, y, was przepraszam, nie, nie umiałem w ogóle tego y, tą komentarza, że tam była reklama i y, chciałem przeprosić, ale, ale tak wyszło. W ogóle nie wiem czemu, ale on tak robi. W ogóle nie patrzcie na ten glut, nie no, ja muszę to szybko to... Ej! Nie, ja muszę odcinać. Nie. Nie wierzę. Nie wiem, czy widzieliście, ale ten kot wyjmnął um, glut z nosa, bo jak dałem mu ten język, o nie, teraz to je. O nie, on zjadł gluta z nosa. Nie, dobra, ja kończę ten odcinek. Papa.